Siema widzowie, przejechałem dwieście pięćdziesiąt kilometrów, żeby dostać pająki, które po prostu upatrzyłem sobie. Mam prawie dorosłą samicę Brachypelma auratum. Jechałem po nią dwieście pięćdziesiąt kilometrów, rozumiecie to? Jestem dumny z siebie. Teraz tylko dojechać do domu i... Także pozdrawiam serdecznie i nagram wam filmik właśnie z przekładania.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Opowiem wam dziś, jak to jechałem ponad dwieście kilometrów od domu, żeby tylko dostać pająka, o którego, o którym marzyłem cztery, bodajże trzy lata. Dokładnie odkąd zacząłem terrarystykę, to ten pająk mi się zamarzył. Dorosła samica, wprawdzie nie jest jeszcze dorosła i potrzebuje jeszcze trochę czasu, ale zawsze to lepiej niż czekać dziesięć lat, aż ona dorośnie. A, właśnie. Zaś zapomniałem kopra zgolić. Dajcie mi chwilę. Tak teraz wyglądam. Lepiej, nie? Chyba. W sumie nie wiem. Przynajmniej nie będzie mnie nic ciągło za kurtkę. Dobra, tak słuchajcie. Ogólnie mam takie auto trochę jak karampuk, takie... Jest to Renault Twingo. I w drodze powrotnej wyświetliła mi się kontrolka, że coś jest nie tak z silnikiem. Pobiłem rekord prędkości tym autem, kulając go trzydzieści minut do tej prędkości. sto sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Autem, które ma około czterdzieści koni. Wow, mechanik powiedział, że jest w szoku. <laughs> Okej, w każdym razie udało mi się dojechać na miejsce. Jechałem przez pipidówy, jakieś, nie wiem, drogi boczne i w ogóle. I to była jeszcze droga bez nazwy i się potraciłem potem, ale ogólnie spytałem się kogoś o drogę i udało mi się tam dojechać. No i kurczę, myślę, że pora wam pokazać, co ja takiego przywiozłem. Wiecie co? Było warto. Jak przyjechałem do domu, prawie się popłakałem ze szczęścia. Moi drodzy, przed wami prawie dorosła samica Brachypelmy auratum. Przecież ten pająk jest przepiękny. Ten pająk jest przepiękny. No ogólnie tutaj pan, który dał mi pojemniki, stosuje taką wentylację. Myślę, że to jest jak najbardziej dobre. Jeszcze tutaj na pokrywce jest takie coś. No i słuchajcie, elegancko tutaj. Samica ma siedem lat, jeszcze nie jest dorosła. No i mam nadzieję, że poczekam sobie jeszcze około rok czasu, może dwa lata, aż ona dorośnie i będę mógł później kombinować coś dalej. No ogólnie jak patrzyłem na nią, to nie wydaje się ten czerwony taki intensywny, ale myślę, że jak wylinieje, po prostu ukaże się on bardziej, ale i tak moim zdaniem pająk jest zjawiskowy. Co wy o tym myślicie?
Yy, za całość płaciłem dwa i pół tysiąca niecałe, z tego względu, że mam jeszcze parę ptaszników, które tutaj, yy, że tak powiem, przywiozłem. Na przykład Nandocolora villosus, Lasiodora parahybana, Brachypelma boehmei, Nandochromatus, yy, Pulchripes to jest, Geniculata, kolejna boehmei. No i jeszcze tutaj mam na dole dorosłą samicę, jest potężna ta samica. Ptasznika tygrysiego, czyli Davus fasciatus, teraz Davus pentalogis ex nazwa, Nandochromatusa, którego do cholery muszę przełożyć, bo takie gówno się stało, bo no to, to no ogólnie pan go przełożył i no, że tak powiem, dodał go do takiego pojemnika, a ja kurczę przyjechałem, nie miałem czasu przez yy, tam ogarnąć tego od razu jak przyjechałem i pająk tu już siedzi tak dwa dni może. No ogólnie tutaj miał wilgotno trochę, więc nic, nic mu nie będzie, pająki tak mogą być. No ale, że tak powiem, no nie podoba mi się to, bo jak moja na przykład samica siedzi sobie tu tak elegancko. No i słuchajcie, mam tych nandochromatusów teraz raz, dwa, trzy, cztery. Cztery? Też jest nandochromatus. Ta, też nandochromatus. No to słuchajcie, mam cztery nandochromatusy. No jak się uda wszystko, jedzie do mnie samiec teraz, no to może kurczę postawi jedna kokon, druga, trzecia i czwarta, nie? O ile samiec przeżyje, <laughs> bo ostatnio nie przeżył. No i tutaj mamy jeszcze e, Brachypelmę. Kurczę, jak to się nazywało? Wiecie co? Ja wam zaraz powiem nazwę tego. Mamy, ta jedna nazwa wyleciała mi z głowy, to jest Brachypelma albiceps. No i ona też jest już całkiem pokaźnych rozmiarów. Zrobimy sobie im nowe domki. No i ogólnie wszystko zobaczymy w tym filmie. No i ogólnie jak ktoś chce, mam y, dorosłego samca na sprzedaż, świeży, y, takie coś. Velocella. Tu widzicie, y, nie widzicie, delikatnie się cofnij, byczku. O, okej. Tutaj widzicie takie czerwone od spodu. Samiec mi wyliniał. Tu widzicie wylinkę. No i do cholery miał być ten samiec do tej samicy, która tu siedzi. Te pająki y, dorastają <clears throat> no, tak do około chyba <clears throat> sześciu centymetrów ciała. Czy tam rozstaw nóg. No ogólnie są wielkości gdzieś yy, tego. Holotele incei. Sorry, wyleciała mi na szybko te nazwy. No i ta samica jej będzie dorosła, jak będzie miała gdzieś o dwa i pół centymetra ciała. Na teraz ma gdzieś dwa D C, więc no musi jeszcze tak jedną, dwie wylinki przejść. Wtedy będziemy mieli, mieli pewność, że wszystko będzie git. No a tak tutaj no, miałem mieć samca, on wyliniał na dorosłość i, i rip. No więc kurczę, bierzcie go ode mnie, póki to jest świeże. Serio.
Okej, czyli coś takiego. A, no i padła mi tutaj jeszcze Poecilotheria ornata. Ogólnie nie wiem, co się stało dokładnie. Może ją coś zjadło. Mówię może, bo odwoka nie miała, wygląda jakby miała pozycję do linienia. No a tak naprawdę myślałem, że wyciągnąłem jej wszystko, bo zawsze daję pająkom jeść, czekam aż one zjedzą, a tak ona musiała dubię jakąś upuścić, dubia się schowała i rip, zjadła mi pająka. Prawdopodobnie to jest ten scenariusz. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze, ile jest stopni na mojej hodowli. No i ogólnie jak patrzymy do pojemników, to jest tego trochę więcej temperatury, dlatego że po prostu to jest zamknięte i te powietrze, no po prostu tam jest cieplejsze trochę. E, ogrzewania jako tako mam tutaj różne kable grzewcze, dobra, nie widać tego, tu widać, ale nie używam ich z tego względu, że no jakoś tak uznałem, że nie trzeba dogrzewać im, dopiero jakby była jakaś taka brak ogrzewania, to wtedy im może coś puszczę. No tak nic żadnemu pająkowi to nie przeszkadza, trzymam je w temperaturze pokojowej. Dobra, ogarnę sobie tylko terraria, zobaczę jak tam wszystko stoi i spróbujemy sobie ogarnąć jakieś yy, pojemniki do tych pająków nowe. Ogólnie też sprawa jest taka, że zastanawiałem się, czy przypadkiem nie zostawić tych niektórych na przykład nandochromatusów tak jak one po prostu są, no bo w sumie te pojemniki nie są najgorsze, są i niskie i fajne, więc yy, myślę, że można by było tak zostawić, a jedynie zrobić jakąś taką kryjóweczkę im tak samo do tutaj Brachypelm. Natomiast geniculata na pewno przenieść, bo jest ogromny ten pająk. Tak samo y, to i to też bym wolał przenieść, chociaż zastanawiam się, y, jak to będzie wyglądać, także biorę się do roboty i wykombinujemy coś na miejscu, moi drodzy.
Ok, zaczniemy sobie od czegoś prostego. Jest to Nandochromatus. Wszystko to, co tutaj jest, to są samice. Mm, ogólnie y, nie będę zmieniał mu pojemnika temu pająkowi, tylko po prostu sobie y, złapiemy go, spróbujemy go złapać i y, tutaj powędruje sobie jakaś kryjóweczka. Ym, zastanawiam się, jak to zrobić. Gościu, weź tylko łapki. Dobra, nie, niech on tak zostanie. Ym, teraz trochę tego.
Pokażę Wam tutaj od spodu, jak to jest z tą samicą. Jak, dobra, nie widzicie, bo jest to zbyt matowe. Może teraz? Nie widać. Trudno. Tutaj pojemniczek zostanie tak jak zostanie. Tutaj tylko powędruje to trochę włókna kokosowego więcej i zrobimy jakąś kryjówkę z normalną. Że pomyślałem, żeby spróbować zrobić to, co robi zawsze zając na kanale, czyli że jak mamy coś takiego, to on robi, daje tutaj płat korka, coś, coś, coś w tym stylu i robi kryjówkę, <laughs> ale widzę, że to nie wyjdzie, bo to będzie trochę za duże. W każdym razie, jak to tak ma wyglądać, nie, to dosypiemy tego włókna. Tak trochę, wiecie, w miarę, w miarę, w miarę możliwości, nie? Dobra, tyle wystarczy. I teraz robimy tutaj taką po prostu jamkę. To nie wychodzi tak, jak chciałem. Hmm, szkoda. Może jakoś tak, jakbym to zrobił. No, niezbyt mi się to widzi, wiecie? Chyba przedtem miał lepiej. To jeszcze raz, spróbujemy to dać na jedną stronę. I jeszcze raz próbujemy zrobić tu jamkę. O, dobra, mamy to. Tylko potrzebuję to dać wszystko na jedną stronę. Dobra. Jako tako zrobiło się coś takiego. Tu sobie pająk będzie miał swoje, że tak powiem, gniazdko. Widzicie, taka jama tutaj jest. No i teraz, nie teraz, moi drodzy, pająk też będzie mieć miejsce do linienia, o to się nie bójcie. Już tu nic więcej nie wsadzę. Chciałem po prostu, żeby miał taką kryjówkę. No i to w sumie tyle. I teraz po prostu go sobie zamkniemy. Jeszcze tylko właśnie miseczka z wodą. Mówiłem, daję je wszędzie i będę dawał je wszędzie. Ok, coś takiego, jak pan będzie chcieć, tu sobie wylinieje. Więc coś takiego po prostu mu zostawimy. Zastanawiam się nad jakimś yy, mchem czy coś. Możemy w sumie dać trochę tutaj nad te wrota, żeby było to w miarę ładne dla oka. Tu coś takiego.
I z drugiej strony tutaj też może coś takiego, coś takiego być. O. Coś na tej zasadzie. To jest... A teraz to się wydaje, że to jest za małe. No dobra, niech już tak zostanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz widzę, że z tym to nie jest dobry pomysł, żebym tak po prostu robił, bo wtedy im się, że tak powiem, zabiera <laughs> wolne miejsce. Przedtem widzicie, jak to wygląda, pająk kurde na pół pojemnika. Niezbyt fajnie, ale już to tak zostawimy i po prostu będę wiedział na przyszłość, żeby dać tylko im miseczkę z wodą.
Część dalsza w kolejnym filmie, a Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Napiszcie mi koniecznie coś w komentarzu. Jeszcze raz, hej hej.